No tak, ponieważ pani z firmy tej twierdzi, że jest to tarka do gotowanych ziemniaków, no to zaraz zobaczymy, jak starkuje gotowane ziemniaki. Chociaż ja nie słyszałem wcześniej w życiu o tarce do gotowanych ziemniaków. Gotowane ziemniaki się zgniata. Zadałem jej pytanie, czy o orzechy i ser żółty, twardy też trzeba gotować, ale mi nie odpowiedziała. Dobrze, zobaczmy, jakby się tarły nam. Ja jestem przekonany, że po prostu nie wejdzie do środka, to są takie małe dziurki. No. O tak. A nie, troszkę, troszkę wchodzi. Przy czym jak się przyciśnie, o tak. Widać tutaj, o. Bokami wychodzi więcej. Tak. Przecież to, to jak się ziemniak zamkniecie, to... No. Proszę bardzo. Bokiem tutaj wychodzi, no bo ten ziemniak się ugniata. To naprawdę trzeba być idiotą, żeby no, trzeć na takiej tarce ziemniaki gotowane. Ja powiększę dziurki i zobaczymy wtedy, czy ona się będzie nadawała wtedy, bo te dziurki ja tutaj może teraz o, już ona jest zapchana. O, tak. No, ziem, ziemniaki po prostu o, były tak mocno ugotowane, że, że one, ja je po prostu zgniotłem. O. A do środka trochę tam weszło. Tutaj dziureczki są za małe, a je powiększę. No i wtedy zobaczymy. No, ziemniak smaczny.